Czy możesz żyć bez celu i nadal czuć spełnienie? Bardzo ciekawy temat, też dość trudny y, dla mnie do poruszenia. Powiem Ci tak, ja w moich materiałach jestem zwolennikiem e, takiego podejścia w stronę konstruowania sensu życia. Ja osobiście jestem człowiekiem, który zawsze jakby wiedział, co chce robić. Takie coś miałem. Widzę, że ludzie często wokół nie wiedzą, co chcą robić i mówią to po prostu. Ja też to widzę po nich, ale oni to często mówią, e, że nie wiedzą, co chcą robić, nie wiedzą, jaki mają cel, w sumie to nie wiedzą, co lubią i tak dalej. E, Ja gdzieś tam często staram się wyjaśniać, jak działa sens życia, jak można coś takiego skonstruować. Natomiast czy można żyć bez celu i czuć spełnienie? Powiem Ci, być może istnieją jakieś takie warunki, jeżeli dobrze zrozumiesz pewne koncepcje duchowe, że nie mając jakiegoś większego celu, sobie po prostu żyjesz i czujesz to spełnienie. Dlaczego? Dlatego, bo ja na przykład, mimo że jestem osobą, która ma bardzo duże poczucie sensu w życiu i celu, to jednocześnie ja też dostrzegam pewien bezsens, który jest tak jakby cały czas wszędzie wokół nas, pewien przypadek taki jakby, i też jestem z tym połączony, staram się z tym połączyć i staram się połączyć z czymś takim, że z jednej strony mam sens i cel, ale z drugiej strony tak jakby nie muszę go mieć, siedzę sobie, <laughs> wiesz, o co chodzi, czyli taki większy też dystans jest, myślę, potrzebny, więc być może możesz na to spojrzeć w taki sposób.